No to jedziemy dalej. Bateria odzyskała swoją moc, chociaż już się świeci tylko jedna kreska. O, hamowanie. Ruszamy z miejsca. Powoli, powoli. No cóż, na prostym może zasięg jakiś jest, ale chyba pod górkę wykańczę tą deskę. Coś tam już pipa. No to będzie wszystko chyba 3 km, jak dojadę do domu. Trzeba będzie zmienić basen na taki bez górki. No tak. A, nie wyjadę.